Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia Fiata Punto EVO wyposażonego w silnik 1.2 o mocy 65 koni mechanicznych, w którym wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej BRC Sequent Alba. Kolejno w komorze silnika widzimy komputer sterujący, reduktor Genius MB, filtr fazy lotnej, elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej oraz zespół wtrysku gazu BRC. Przełącznik wyboru paliwa benzyna-gaz umieszczony został po prawej stronie kierownicy na skośnej ściance tunelu. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik o pojemności 47 litrów, średnicy 630 i wysokości 204 mm. Zawór tankowania umieszczony został po prawej stronie z boku zderzaka. Tak prezentuje się Fiat Punto EVO z instalacją gazową BRC.